Tuż na skraju malowniczego lasu przy granicy Poznania, w Czapurach, powstaje Osiedle Poznańskie. Idealne rozwiązanie dla osób aktywnych oraz lubiących bliski kontakt z naturą. Zróżnicowany metraż lokali zapewni Tobie odpowiednią przestrzeń do życia. Jesteś singlem lub masz dużą rodzinę? Znajdziemy idealne mieszkanie dla Ciebie. Rozwój lokalnej infrastruktury, nowy most przez Wartę i centrum Poznania w zasięgu ręki to dobre powody, aby zainwestować w Osiedle Poznańskie. Wynajmować mieszkanie lub sprzedać z zyskiem, dzięki czemu zwiększysz swoje dochody i zapewnisz sobie wzrost kapitału. Mamy gotowy projekt wykończenia wnętrza Twojego mieszkania. Możemy przygotować dla Ciebie lokal pod klucz, gotowy do zamieszkania. Nic prostszego. Mieszkaj, inwestuj, zarabiaj. Osiedle Poznańskie.com.pl.